Jedziemy, jedziemy.
One last flight that you get on, international. First class seat on my lap, girl. Riding comfortable. 'Cause I know what that girl you need. New York to Haiti. I got lipstick stamps on my passport. You make it hard to leave. Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you
Talk dirty to me. Talk dirty to me.
Talk dirty to me.
Talk dirty to me.
Siema, to ja Mimek, tutaj dzisiaj wam pokażę taką górę śniegu, którą usypałem. Tu moje rękawice. Tu było pełno śniegu. Tu było śniegu jakieś 10 cm, to już było parę warstw zbierane przez parę dni. A ten film ukaże się dopiero bardzo długo potem, bo komputer mi się znowu zepsuł. Ja nie wiem, to jest taki feler, że ciągle mi się coś psuje. Chyba teraz zasilacz poszedł. Albo coś. Taka góra, no a każdy już jak powiedziałem góra się domyśla, że to jest jakieś iglo, tak? Więc teraz tłumaczę i wyjaśniam. Tu jest zwykła usypana góra śniegu, w której jest wydrążony tunel. A tu jest, zobaczcie od środka co to jest. A tu jest wiadro. Dobra. Widzimy się w środeczku. Tu się trochę ciężko wchodzi, ale to jest ta góra śniegu. To jest na kostce takie zrobione. A to wiadro to jest taki świetlik specjalistyczny. Stare wiadro po farbie, które mi tu świeci. I tak jak pada śnieg, to nie napada do środka. Tu jest takie nowocześnie zrobione skrzynki, takie zwyczajne na kwiatki. I walnięte tutaj folią, deskami i śniegiem uwalone. Na przyszły rok planuję zrobić sam stelaż, dech i skrzynek i folii. No to ciepnąć śnieg tak, żeby się dało lepiej w tym łazić, no bo tutaj muszę leżeć praktycznie, nie? Bo tu jest taki od ziemi i dotąd to jest, no dosłownie tutaj gdzieś metr, a tu pół metra. No tak się może nakłócają co się da. Przecież takie specjalne wejście zrobiłem.
Profesjonalne, specjalne. I hyc, i hyc, i hyc. I wychodzimy. Możemy sobie już czyste gacie ubrał. Nie mokre i znowu są mokre. No i tu są drzwi profesjonalne. A tu jest kupa śniega. A tu jest świetlik. Także jest super. Ciężko było zbudować, ale jak się przywiozło parę taczek śniegu, się walnęło, to jest git. Ja mam problem jeszcze z tym komputerem, bo dopiero później to wrzucę, no bo nie mam komputera. Znaczy komputer mam, ale zepsuty. Jak na razie. No więc tak. I teraz wam jeszcze tak objaśnię, jak zrobić kostki ze śniegu. No takie jak budować iglo na przykład, nie? Bierze taką skrzynkę, taką jak mam tutaj, tak jak są tam. Pakuje się do niej dużo śniegu, się ubija warstwami, potem nie zrobi się w niej dziury. Ubija się ją mocno, potem się to wykłada i wychodzi taka kostka. Proste, nie? W tamtym roku taki iglo budowałem, nie, to było 2 lata temu, bo w tamtym roku w ogóle śniegu nie było i był szajs. A teraz jest w miarę fajnie, nie? Już mam buty też przemoczone, caluśkie. Normalnie one są takie szare, teraz są czarne od wody. <clears throat> Jest spoko. I tak fajnie to wygląda teraz jak góra śniegu, nie? Od tej strony, od to jest wejście, że jak wieje, to też nie nawieje. I chciałem zrobić takie fajne iglo, nie? Z samych kostek. Ale no sorry, taki mamy klimat, że w ciągu dnia rano napada śnieg, w południe stopnieje, a po południu znowu zacznie padać, nie? No to tak jest, że no to takie iglo, że ja bym to zaczął budować rano, w południe by to się zaczęło topić, a potem to by zamarzło znowu, no i to takie by było szajskie. A takie to można jak coś to nawalić warstwę śniegu jeszcze na górę i już. I fajne jest takie. Taka góra wielka. Miałem na myśli, żeby to będzie tak wyższe trochę, że można sobie będzie fajnie kucnąć. Ale niestety nie idzie. A jak już bym zaczął bardziej skrobać, to już nawet o, jest przejrzystość. A to zamurować. A jakbym to zaczął bardziej kopać, to jest na razie taka warstwa gdzieś, taka gruba. Ponad 10 cm, ale jakbym to zaczął bardziej kopać, to by się to już zaczęło zawalać. No jakbym sobie tak na to usiadł, nie? Ale nie będę siadał, pokażę tak kolanem.
Tylko jest takie wgniecenie. Do środka się nie dobije. A tu moje pieski takie burżuje, mają dwa fotele. Już je rozwaliły. Reksio. Fred. To jest Fred, a tamten biały to Reksio. Jak się do kamery rwie. Będziesz w internetach. Tamtemu tak nie śpieszno. Także takie jest moje iglo. Jeszcze może zrobię filmik takie pokazanie gospodarstwa zimą. Kurde, tiry jeżdżą. Ciągle solniczki też i te wszystkie piaskowniczki. I pokażę jeszcze takie, jak gospodarstwo wygląda zimą, ale to w jakimś kolejnym odcinku. Dobra, to nara, cześć.